I myślisz, że to zabójca z origami zabił Manfreda?
Możliwe. Nie chciał, żeby coś przy nas wygadał.
I podejrzewasz Gordiego Kramera, tak?
Jego lub jednego z jego ludzi. Gordy ma zawsze czas i środki. Nie wspominając już o tej jego zrytej łepetynie. To nasz jedyny podejrzany. Ale dla mnie jest na bank winny.
To twoje akta tej sprawy?
Tak, pracuję nad nią od paru ładnych lat. Zebrała się z tego góra papierów.
Pisma o origami. Myślisz, że zabójca zamawiał którąś z tych gazet?
Jeśli przez ostatnie trzydzieści lat choć trochę interesował się origami, może gdzieś tam jest jego nazwisko. Problem w tym, że mam ponad pięćset osób. Guzik nam to daje.
No to jest dużo.
Zgłodniałam. Masz coś w lodówce?
Żaden ze mnie kucharz, ale mogę ci zrobić jajecznicę, jeśli masz ochotę.
Super. Wiesz, cała przemokłam, muszę się trochę ogrzać. Nie obrazisz się, jak wezmę prysznic?
Nie krępuj się.
No.
Skorzystaj z łazienki tu obok. Kiedy będziesz się kąpać, zrobię jajecznicę.
Gościu, gdzie ty trzymasz jajka? W lodówce jak każdy normalny, czy nie? O, aloes hoduje. Tylko dwa jajka masz? To tak trochę mało. Ale dobra, nie? Niech ci będzie. Um, dowodu potrzebujesz na teraz. No to poszukaj go sobie na spokojnie. Znajdzie się. Trzymaj się, mamuto. Dobranoc. Dobra. Róbmy jajecznicę. Aha. To to bełta na patelni. Masz potrzebę talerzyka, prawda? Aha, nie mogę tam spojrzeć.
Jajka powinny być już gotowe.
Aha, bo nie widziałam znaczku. Beka by nie trafił. Wygląda bardziej jak omlet. Tylko jeden zestaw. Okej.
Nie krępowałam się i wzięłam twój szlafrok.
Na tobie lepiej wygląda.
Coś tam jest. Dobra, siądźmy koło, bo specjalnie nic nie możemy i tak zrobić.
Ej, wygląda nawet smacznie.
Co to jest?
Notes, który zabrałam od Manfreda. W ciągu ostatnich dziesięciu lat prawie trzydzieści osób kupowało części do maszyn Royal. Zabójca może też.
trzydzieści osób na dziesięć lat to w sumie nie jest jakoś dużo, tak mi się przynajmniej wydaje. No chyba, że na legitkę y, kupisz. No będziesz mógł, nie? Bo ogólnie rzecz biorąc, nawet jak do siebie się przyczepią, to możesz powiedzieć, że wiesz, to jest też, y, jak się nazywa, y, jakikolwiek dowód twojej tożsamości, więc e, tu można się wykłócić na spokojnie, nie? Wiesz, wystarczy, że sprawdzą datę. Datę tam masz urodzenie, więc w zasadzie to wystarczy, nie?
Wiesz, sprawdzanie alibi u trzydziestu klientów jeden po drugim. To bardzo żmudna robota.
Chyba że spróbujemy powiązać ich z listą. Z listą prenumeratorów magazynów o origami. Jeszcze ją masz, prawda?
To jest dobre.
No tak, mam! Loren, czekaj!
Czemu się tak wydarł? O! No i nawet nie zjadła.
Jeśli zabójca naprawdę używał maszyny Royal i jeśli prenumerował magazyn o origami, to jego nazwisko powinno być na obu listach.
Wiesz, <laughs> Loren, to tylko przypuszczenie, ale... No być może.
Jego nazwisko tu jest. Pomóż mi, znajdziemy go.
Ja się tylko kręcić mogłam. Więc sprawdzaj pięćset nazwisk. Przy trzydziestu jeszcze. Ile to jest roboty.
Jedyny facet na obu listach umarł, gdy miał dziesięć lat. Wykopiesz go, żeby upewnić się, że nie żyje?
Ja wiem, że to nie ma sensu. Chyba że zabójca się pod niego podszył.
Po co udawać dzieciaka, który umarł trzydzieści lat temu?
Właśnie tego chcemy się dowiedzieć. Nazywał się John Shepard. Gdzieś tutaj powinien być jego grób.
Nigdy nie odpuszczasz, co?
Oj, sorry. Zapytajmy tej babki, co tu stoi. Nie możemy. Słyszę łopatę, by the way. Gdzieś tutaj chyba grabarz chodzi.
Przepraszam. Przepraszam, szukam grobu małego chłopca, który umarł jakieś trzydzieści lat temu. Nazywał się John Shepard. Nie wie pani przypadkiem, gdzie może leżeć?
Groby dziecięce są w kwaterze obok.
Dziękuję.
Ale ty będziesz żmudna. Jacqueline, Dorothy. Czemu mi jeszcze dwa? Andrea jakaś. Okej, czyli to musi być tu w środku. Hmm. Anita. Jesus, to może tak patrzeć, patrzeć, nie? Jim. Ja tego sprawdzić nie mogę.
Znalazłam!
Figurki origami.
No przecież pada.
Cholerny zbieg okoliczności.
Kwiaty są świeże.
Czy ktoś odwiedza grób, nie?
Zdaje się, że ktoś nadal opiekuje się grobem.
Biedny młodzi. Znałem go dobrze.
Znał pan Johna Sheparda?
Pracuję na cmentarzu prawie całe życie. Pamiętam, co się stało. To był siedemdziesiąty siódmy październik.
Wy zasrane gnojki, wynoście mi się stąd!
Obrota.
No jazda, poszli won, wy cholerne darmozjady! I nie pokazywać mi się na oczy, póki ta stara dziwka nie wróci z roboty.
Znowu się upił. I co teraz robimy? Znowu pada. Jak
Pojebane to jest, wiecie co, w Ameryce, że jest możliwość życia w ogóle w takich warunkach, wiecie o co chodzi, nie? Że jakby te, do tego stopnia jakby tak zaniedbane są po prostu system w ogóle opieki jakkolwiek i sprawowanie jakby warunków nad dziećmi, że, że dochodzi do takiej sytuacji. Jest to dla mnie po prostu niewyobrażalne, nie? W Polsce też to wygląda źle, ale w Ameryce to jest po prostu jakieś chore. Masz uwaloną kurtkę, ale jak pada, to wtedy nie będzie widać. Jest jeszcze ciemno.
przesiedzimy na dworze, to cali zmokniemy. Ale wtedy nas pobije. Nie jesteśmy z cukru. Chodź, pobawimy się.
Też dobra opcja.
No złap mnie!
Oj, nie podoba mi się to, nie? Już pewnie jako dzieciak, nie? Jakby ktoś miał takie coś w pobliżu, rodzice by nie patrzyli. Kto by nie poszedł.
Rusz się! Czekam na ciebie!
Lol.
No chodź!
Idę, idę, idę. Idzie się walnąć w łeb? Pewnie idzie, nie?
Jeny, nie mogę, ale ślamazara!
Ale milutki.
Uff.
Ten braciszek.
Zakład, że tak nie umiesz?
Ciekawe jest w ogóle to, że możemy odgrywać rzeczywiście e, tą scenę, nie? Co, muszę puścić?
Rusz się! Czekam na ciebie! Jeny, nie mogę, ale ślamazara!
No dobra, dobra, tam przymknij się.
Chodź, cieniasie! Na co czekasz? Idziesz czy nie? No chodź!
No idę, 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 idę. O, ja pierdzielę. Przecież to jest ślisko. Ja pierdzielę. Dobra, ja rozumiem zabawę na budowie, ale bez jaj, nie? Masakra. Nie.
Jej!
Uff.
Nie rób tego, bo pewnie i tak nie umiesz. Wcale, że nie. Właśnie, że umiem. Tylko popatrz.
Dobra. No tak, tak, tak. No to, to wiadomo z góry, że to jest scena e, jego śmierci, nie?
John, zaczekaj na mnie! No to ruszaj się!
To jest powiedziane wcześniej. Ale prosiłabym o brak spoilerów.
No dawaj, twoja kolej! A! Ach!
Ja pierdzielę, nie?
Czas na skok śmierci!
Ledwo. Gdzie on skoczył?
Wow!
Wyobrażacie sobie w ogóle takie coś, że dzieci bawią się w deszczu w takim miejscu, w taki sposób w ogóle, gdy jest w ogóle chore dla mnie, nie? Ja, ja po prostu, ja bym nie mogła, nie? Na takie coś patrzeć, nie? Um... Spoko, spoko, rozumiem. Pisanie w deszczu na telefonie jest dosyć ciężkie, ale popatrz na to sobie, jak mam piękne autostrady przed blokiem. No później spojrzę, później spojrzę, słuchaj. Teraz wolałabym nie przerywać gry w trakcie akcji.
Pobawmy się w chowanego. Liczysz do dwudziestu i mnie szukasz, dobra? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedna, dwa, trzyna, czterna, piętna, szesna, siedemna, osiemna, dziewiętna, dwadzieścia.
Jedyna, ja też tak liczę. Trzy na cztery na pięć na... Też tak liczycie? Siedem na osiem na dziewięć na dwadzieścia. Dobra. Może szybciej, nie? Dobra, gdzie my możemy tego szukać? Gdzieś u góry zapewne, nie? Pomocy?
Ratunku! Pomocy!
Ten płacz? To głos
Ach, ach. John! Moja noga! Noga mi utknęła. Złap się! Wyciągnę cię!
O matko.
Tak nie da rady. Co teraz zrobimy? Zaczekaj, John! Zab- Dobra, ale szybko! Wody jest coraz więcej.
Ale biedaczyna nie znalazł nikogo. A jego braciszek utonął, gdy była się zatopił.
A chłopak, który przeżył, co z nim?
Straszne, nie?
Więc wiem tylko, że dzieciaka zabrali rodzicom. E, chyba został adoptowany. Cóż, zdaje się, że będzie burza. Pora zbierać się do domu.
I to jest całkiem niezłe, słuchajcie, poszlaka w takim momencie, wiecie?
Boże, co za straszna historia.
Ktoś by miał w takim momencie motyw.
John Shepard utonął w strugach deszczu na oczach brata? Myślisz, że on... Że on... że to zabójca z origami?
Chodź, wracamy już do auta.
Masakra. No chyba serio e, chce mi się liczyć, bo coś mnie denerwuje, to wtedy normalnie liczę. Ja się przestraszyła, e, przestraszyłem, pies sąsiada mi e, e, na twarz wyskoczył. Najlepsze, że szedłem pomiędzy garażami. O Jezus Maria, nie, masakra. Wiecie co? Kiedyś jak byłam młodsza w liceum, byłam w szkole ogólnie rzecz biorąc w klasie wojskowej i ogólnie mieliśmy taki wypad, wiecie, nocny, takie nocowanie w szkole i mieliśmy przygotować, wiecie, jakby plan przejścia do jakiegoś punktu, przejęcia go i tak dalej. Wiecie, jakby taka teoretyczna, jakbyśmy trafili na terrorystów, będąc w jakiejś tam grupie i tak dalej, i tak dalej, nie? Mieliśmy wejść, wiecie, przejść gdzieś i tak dalej, my dostaliśmy mapę jakby okolicy, mieliśmy wybrać najlepszy sposób, którędy przejść i tak dalej. No i wiecie, były podzielone trzy grupy, czy tam dwie, i mieliśmy um, ustalać mniej więcej, e, kto, co i jak planuje. Um, no i w tej mojej grupie ogólnie rzecz biorąc ja i jeszcze jeden e, gosek jakby tak przede wszystkim się tym zajęli, zajęliśmy, a reszta zajęła się jakby pozostałymi zadaniami, które były też do zrobienia tam. E, no i e, Utworzyliśmy jakby dwa plany, ja z tym kolegą, i jeszcze tam cała grupa jakby następna, bo oni się tam tak nie podzielili, tylko wszyscy wszystko razem robili. No i ustalili mnie jako takiego jakby nawigatora, czy coś takiego, jakoś tak tam się nazywało. No i było to tak, że najpierw idzie jakby jedna osoba, potem szła druga osoba, a potem szedł właśnie nawigator, czyli, czyli ja. I przechodziliśmy właśnie jakby po takiej, po takim wąskim pasie koło pola, w sensie łąki w zasadzie, to chyba to była łąka, tak mi się wydaje, przy właśnie jakichś garażach i tam pomiędzy właśnie były jakieś tam płoty i tak dalej, pewnie jakiś podwórek i, i i tak dalej. I tak dalej. Było dosyć ciemno i tak przechodzimy, potem to dosłownie trzeba było iść koło płotu i w pewnym momencie, słuchajcie, podbiega pies, tego psa nie było widać, słuchajcie, i zaczął szczekać, tak dosłownie koło mnie. Jak ja się zesrałam, jak ja się przestraszyłam w ogóle, wiecie, za mną ktoś tam krzyknął jeszcze. I, i, i to, słuchajcie, ja to pamiętam w zasadzie doskonale pod tym względem. Po prostu teraz, wiecie, po latach się śmieję, ale w pewnym momencie, wiecie, ja byłam przerażona z powodu tego psa, bo płot miał dosyć dużo przerwy, więc po prostu bałam się, że mnie hapsnie po prostu też poprzez to. No ale cóż, no było ciekawie, było zabawnie. Nie ma co tutaj więcej szukać, nic tutaj nie znajdziemy.
Czekam tu na ciebie, Scott!
A, tam mamy iść. Sorry. Sorry, lasko, myślałam, że to w drugą stronę.
Czekaj.
O co ci chodzi?
O!
O tamtego człowieka.
No i?
To Charles Gruber.
Ojciec Madiego? Co on tutaj robi?
Kładzie kwiaty na grobie Johna Sheparda.
O kurde. To jest ciekawe.